Program Adobe Premiere Elements jest to najbardziej profesjonalny z programów do nieliniowej pracy nad materiałem wideo z programów, które omawiamy w niniejszym kursie, czyli w porównaniu z programem Pinnacle i z programem Windows Movie Maker. Ten program ma takie zalety w odniesieniu do pozostałych programów, jak mikser dźwięku surround, kluczowanie, zaawansowany moduł eksportu, czy też korektor koloru, bardzo zaawansowany. Jednak interfejs tego programu na pierwszy rzut oka bardzo przypomina pozostałe dwa programy. W dolnej części mamy oś scen, którą możemy też zmieniać na oś czasu. W górnej części mamy podgląd projektu w postaci filmu, a także bibliotekę multimediów. Możemy pobierać, przechwytywać materiały cyfrowe z urządzeń takich jak aparat, kamera czy z dysku twardego. Jest również opcja tworzenia błyskawicznego filmu. Z pobranych materiałów program automatycznie utworzy klip. Spójrzmy na to, co stanowi o przewadze tego programu nad pozostałymi. Efekty. Zauważmy, tutaj paleta efektów jest bardzo duża. Mamy efekty związane z kluczowaniem, czyli wyodrębnianiem określonej barwy. Mamy efekty związane z korekcją obrazu, efekty artystyczne, efekty związane z perspektywą, przekształceniami, wyostrzaniem, rozmyciem obrazu, stabilizatorem. Są to bardzo zaawansowane efekty graficzne. Tutaj przykład stylizacji, których tamte programy po prostu nie miały. Przejścia. Przejścia w programie Adobe Premiere Elements są również zaawansowane. Program ten zawiera więcej przejść aniżeli pozostałe dwa programy. Tak jak tutaj widzimy, cała gama tych przejść jest do dyspozycji naszej. Oprócz tego kilka rodzajów napisów tytułowych. Możemy podejrzeć, w jaki sposób te napisy są prezentowane.
A także motywy. Tutaj przykładowy motyw menu początkowego. I jako dodatek mamy obiekty clipart. Również ciekawe, zaawansowane graficznie obiekty. Jest cała paleta takich obiektów, które możemy dokładać do obrazu, dzięki czemu nasz projekt będzie po prostu ciekawszy. Przykładowe menu do płyty DVD. No i możliwość udostępniania, czyli wypalania na płycie, zapisu na komputerze, czy udostępnienia online.